Położona w powiecie leszczyńskim Rydzyna przez wiele lat była zalewana przez wody z wiosennych roztopów oraz letnie opady. Narzekali mieszkańcy miasta oraz okoliczni rolnicy, bo żywioł wyrządzał duże straty. Aby temu zapobiec, Wielkopolski Zarząd Melioracji i Urządzeń Wodnych zaplanował i rozpoczął budowę zbiornika retencyjnego, którego generalnym wykonawcą jest firma Budimex. Po jej zakończeniu cieszyć się będą nie tylko mieszkańcy, ale także miłośnicy wypoczynku, bowiem teren zazieleni się, powstanie plaża oraz ścieżka dla pieszych i rowerzystów. Zbiornik retencyjny Rydzyna jest jednym z kilku obiektów tego typu w południowej Wielkopolsce, których zadaniem ma być przede wszystkim ochrona przeciwpowodziowa. Wybudowany akwen ma ponad 40 hektarów powierzchni i pomieści 1 000 000 metrów sześciennych wody. Po powodzi tysiąclecia, która przed 15 laty nawiedziła południową Polskę, postanowiono uporządkować gospodarkę wodną w dolinie rzek, szczególnie w południowej części województwa wielkopolskiego. Wspólnie z naukowcami z Wydziału Melioracji i Inżynierii Środowiska Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu opracowane zostało studium odbudowy i modernizacji Doliny Rowu Polskiego. Okazało się, że najbardziej we znaki daje się brak zbiorników retencyjnych. Pierwszy powstaje właśnie na Rowie Dąbieckim, prawostronnym dopływie Rowu Polskiego w bezpośrednim sąsiedztwie Rydzyny. Zapobiegnie on nie tylko powodzi, ale zgromadzona w nim woda zostanie wykorzystana do nawodnień rolniczych. Rozkwitnie turystyka, bo plany zagospodarowania terenów wokół zbiornika są bardzo ambitne. Lokalne władze myślą m.in. o pomoście i miejscu, w którym będzie można organizować pikniki.
Muszę powiedzieć, że jest to długo oczekiwana przez mieszkańców Rydzyny i powiatu leszczyńskiego inwestycja, ponieważ miasto Rydzyna było regularnie zalewane najczęściej w okresie roztopów. Pieniądze na to udało się uzyskać z funduszy unijnych, z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i ten zbiornik oczywiście przy udziale funduszy polskich został już wykonany. W roku bieżącym już w pewnym sensie spełni swoją rolę, bo udało się zretencjonować 800 tysięcy metrów sześciennych wody.
Także gdyby nie to, to pewnie miasto Rydzyna również w tym okresie znalazłoby się w części pod wodą. Wielkopolska, a w ogóle nasz kraj jest ubogi w wodę i każdy metr sześcienny wody zretencjonowany jest dla nas niezwykle cenny. Jeśli chodzi o wskaźnik retencjonowania wody na mieszkańca, to jesteśmy w ogonie Europy, dlatego musimy robić wszystko, żeby tą cenną wodę zatrzymywać i do tego służą zbiorniki. Natomiast jest to zbiornik oczywiście wielofunkcyjny i teraz gospodarze miasta i powiatu mają pole do popisu, mogą z tych wód w różny sposób korzystać. Również na pewno będą korzystać wędkarze, rybacy, no i myślę, że również i sportowcy, bo różne sporty wodne i rekreacyjne oczywiście imprezy tam urządzać.
Celem tego zbiornika jest zatrzymanie w czasie dużych opadów deszczu miliona metrów sześciennych wody właśnie w tym miejscu i żeby nie wpłynęło to do Doliny Rowu Polskiego. Przedtem ten rów dąbiecki, mały rowek, zalewał całą południową część Rydzyny. To znaczy zalewał i domy, i drogi, i praktycznie biorąc regularnie co 2 lata ta część Rydzyny była podtopiona. Stworzyliśmy piękny akwen do celów turystycznych. My budujemy zbiornik do celów retencyjnych, ale jednocześnie przy okazji wszystkie nasze zbiorniki służą miejscowemu społeczeństwu do celów właśnie turystycznych. Ziemia, ten region leszczyński jest to region wyjątkowo rolniczy. Mam nadzieję, że ten zbiornik bardzo dobrze się przyjmie, zostanie przyjęty przez społeczeństwo, ponieważ jeszcze jest jedna rzecz, którą byśmy chcieli jako użytkownicy tego jeziora zrobić, że mamy zalew. Mamy w tej chwili zgromadzone 800 tysięcy metrów sześciennych wody. I chcielibyśmy, żeby w pobliżu powstała marina harcerska, która na tej wodzie będzie uczyła dzieciaki od 8 do 12 lat pierwszych kroków pływania na małych jachtach.
Zbiornik w znacznej części był współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013. Unia dołoży 18,2 miliona złotych, resztę pokrył Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego. Inwestorem budowy zbiornika jest Wielkopolski Zarząd Melioracji i Urządzeń Wodnych w Poznaniu, rejonowy oddział w Lesznie. Dzięki takiej współpracy mieszkańcy Rydzyny i okolic będą spokojnie patrzeć na przybierające rzeki. Zyskają również atrakcyjne miejsca wypoczynku. Kolejnym etapem po odbiorze zbiornika będzie planowanie następnych inwestycji. Mówi się o plaży, pomoście oraz placu zabaw dla najmłodszych wczasowiczów. Pojawić mają się też łódki i żaglówki. Być może zbiornik upodobają sobie również miłośnicy kitesurfingu, których coraz częściej można spotkać w Pakosławiu lub Jutrosinie.